Właśnie, brakuje mi jedynego przeciwnika do zrobienia misji. Będziemy otwierać na odcinku Big Boxa.
Siema, tu Klimek. Z kanału Klimek.
Ja Klimek. Z kanału.
Dziwnie to trochę powiedziałem, ale
Jeszcze nagram odcinek ze Stumble Guys!
Na moim kanale możecie zobaczyć pierwszy odcinek z tej serii. Na pewno będę nagrywał więcej odcinków z mikrofonem, bo wtedy mi się akurat zepsuł.
Zepsuł mu się mikrofon. Nie pytacie. Ej, wiecie, że kiedyś mi się zepsuł mikrofon, go za głośno darłem? Ja pierdzielę, jeszcze lajcie golów, jak chcę.
Tak. To było w trakcie rozmowy na Messengerze.
Jest, dobra.
Dobra, masz tą misję zrobioną. Teraz po prostu lecisz, lecisz do tych przeciwników, strzelasz gola i otwierasz Big Boxa.
Jest!
I trafiasz legendę.
Let's go.
Dawaj, świecąca jedynka. Koniecznie. Musi wlecieć. Może Megaboxa wbijemy. Kto wie.
Ej.
Nie!
Nie!
Ale jak jest.
Dobra, widzimy się na odcinku ze Stumble Guys.
No, taki szybki Big Boxik.